Siemano, siemano, witam was w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku kolejny konkurs, konkurs o piętnaście tysięcy V-dolcy. No dokładnie to o trzynaście i pół tysiąca V-dolcy, no ale to nikt nie musi się tego czepiać, tak? Pierwsza osoba wygrywa pięćset, druga osoba wygrywa trzysta, trzecia dwa tysiące, czwarta tysiąc pięćset, piąta tysiąc dwieście i szósta osiemset. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Zostawić łapkę, zostawić suba, wpisać kod w sklepie, który macie w tym momencie na ekranie, a oprócz tego wbić na mój drugi kanał, do którego link macie w opisie i zostawić łapeczkę pod jednym z najnowszych filmów, które macie właśnie w tym momencie na ekranie. Wyniki odbędą się, jeśli do końca tego miesiąca dobijemy pięćdziesiąt dziewięć tysięcy subów. Przy okazji musicie wejść na ten film, zostawić tu łapkę, napisać jakikolwiek komentarz i to w sumie tyle. Pamiętajcie, trzeba napisać komentarz ze swoim nickiem z gry, z którym wspieracie mnie tym oto kodem, napisać biorę udział, zostawić łapkę, zostawić suba, wpisać kod w sklepie, napisać komentarz pod, na drugim kanale, do którego link macie w opisie. I oprócz tego zostawić również tam łapkę i możecie również zostawić suba, bo to również będzie możliwe, że sprawdzane. Przy okazji zapraszam na Discorda, ja wam życzę powodzenia. Jeśli do końca tego miesiąca wbijemy pięćdziesiąt dziewięć tysięcy subów, no to konkurs będzie, w sensie wyniki będą na początku lipca. Także ja się z wami żegnam, do zobaczenia do następnego, trzymajcie się, narka!